Zachodniopomorska Biblioteka Cyfrowa. Kurier Szczeciński, trzydziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, sobota. Polacy z Afryki sposobią się do powrotu do kraju. Do Warszawy przybyła samolotem trzyosobowa delegacja Polaków z Afryki Wschodniej, której towarzyszył dyrektor działu repatriacyjnego UNRRA na Afrykę Południowo-Wschodnią, mister Curtis. Zadaniem delegacji jest zapoznanie się z warunkami życia w kraju i omówienie spraw związanych z repatriacją siedemnastu tysięcy Polaków, których losy wojny rzuciły na terytorium Kenii, Ugandy, Tanganiki i Rodezji. W Unii Południowoafrykańskiej znajduje się jeszcze poza tym czterysta sierot polskich czekających na repatriację. Odbudowa największych warsztatów kolejowych w Polsce, Stargard. Prace w warsztatach kolejowych będą przeprowadzane jeszcze na przestrzeni wielu miesięcy, jednakże już w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym placówka będzie mogła remontować około dwa tysiące jednostek taboru kolejowego rocznie. Odbudowa warsztatów przyczyniła się do znacznego ożywienia życia w mieście. Dla pracowników warsztatów potrzebne będą dwa tysiące mieszkań. W związku z tym rozpoczęto już remont licznych bloków, w których mieszkania będą przydzielone pracownikom kolejowym. Trusty amerykańskie odpowiadają na apel Trumana o obniżenie cen. Nowy Jork. Prezydent Truman wygłosił niedawno przemówienie, w którym zaapelował do przemysłowców Stanów Zjednoczonych, aby obniżyli dobrowolnie ceny produkowanych przez siebie wyrobów. W odpowiedzi na ten apel dotychczas tylko jedno towarzystwo Standard Oil of California obniżyło ceny swoich wyrobów. Chwaląc się bardzo głośno, Standard Oil dokonał obniżki ceny benzyny o trzy dziesiąte centa za galon. Ogłaszając tę decyzję, przedstawiciel towarzystwa nie omieszkał dodać, że nie ma ona usprawiedliwienia w stosunkach handlowych i jest dowodem patriotyzmu jej wykonawców. Jak dotychczas skromny ten krok nie znalazł swoich naśladowców. Polski statek Nyssa utrzymuje stałą komunikację Szczecin-Szwecja. Ostatnio przybył do Szczecina polski statek Nyssa. Statek ten inauguruje półstałą komunikację żeglugową pomiędzy Szczecinem a Szwecją. Przywiózł on sześćset czterdzieści pięć ton rudy, która po wyładowaniu na barkę Odrą przewieziona zostanie na Śląsk dla przemysłu hutniczego. W drodze powrotnej Nyssa zabierze węgiel do Szwecji.
Nowe liceum w Szczecinie. W Szczecinie powstała z inicjatywy Związku Rewizyjnego Okręgowa Komisja Wychowania Spółdzielczego. Zadaniem tej komisji jest opieka nad istniejącymi szkołami spółdzielczymi oraz dbanie o rozbudowę. Obecnie na terenie naszego województwa działa tylko Liceum Spółdzielcze w Szczecinku. Z nowym rokiem szkolnym obok Liceum w Szczecinku uruchomione zostanie Liceum Spółdzielcze w Szczecinie. W projekcie jest także organizacja w Szczecinie Szkoły Przysposobienia Spółdzielczego. Liceum Spółdzielcze w Szczecinie będzie miało charakter koedukacyjny i posiadało internat. Reemigranci z Berlina odjechali ze Szczecina do Słupska i Koszalina. Przybyły w ubiegłym tygodniu pociąg z reemigrantami polskimi z Berlina po parudniowym postoju na dworcu Turzyńskim w Szczecinie został skierowany do Słupska i Koszalina. Przyczyną skierowania transportu do tych miast było nieprzygotowanie mieszkań i warsztatów w Szczecinie. Zaledwie dla dwóch rodzin znalazły się w naszym mieście jakie takie mieszkania. Ogłoszenia drobne. Potrzebuję szprycy do drzew na dwie trzy godziny. Dobrze zapłacę. Pogodno, Przybyszewskiego dwanaście.